Zapraszam do obejrzenia mojej prezentacji o mojej pasji, czyli o szachach. Zacząłem grać w szachy około szóstego roku życia. W Domu Kultury w Olszówce w Bielsku Białej, czyli tu, gdzie mieszkam. Tam też rozegrałem swój pierwszy szachowy turniej. Od dwóch lat zacząłem podchodzić do szachów bardziej poważnie, jako dla mnie coś ważnego. Gram dłuższe partie, więcej trenuję. Przez to, że odszedłem z mojej starej szkoły i przeszedłem do chmury, mam też dużo więcej czasu, żeby poprawiać swoje umiejętności w szachach. Przez to, że też odszedłem, mam profesjonalnego nauczyciela szachów lekcji online. No dobra, przeciwnik zagrał tu, ja mogę zbić, on może odbić. Ja muszę tak zagrać, bo on jak zagram tu, no to on zbije. Zbije tu, on zbije. Zbije tu. Posiadam trzecią kategorię szachową, należę do klubu Cebularz Lubin. Platforma szachowa, na której gram online, to lichess kropka org. Mogę się też pochwalić, że na niektórych turniejach szachowych online udało mi się zdobyć nagrodę pieniężną, dzięki innym dlatego udało mi się nazbierać na tą elektroniczną szachownicę. Niestety moja rodzina już nie chce ze mną grać w szachy, bo jestem dla nich za dobry. W przyszłości chciałem zostać kandydatem na mistrza i prowadzić swój własny szachowy kanał na YouTubie. Dziękuję.